Cześć, cześć, z tej strony oczywiście Maronplaygames, a z racji, że mamy grudzień, to jestem w świątecznym sweterku. E, takim, wiecie, no po prostu są święta, więc taki akcencik. Słuchajcie, dzisiaj grałem Jormem po raz pierwszy chyba w życiu. Wydaje mi się, że pierwszy i grało mi się nieziemsko fajnie. Z racji, że byli tankowie w drużynie, to budowałem się pod damage i pewnie dlatego mi się tak dobrze bawiło. W ogóle kwadrę walnąłem. Wow, no działo się mega dużo, po prostu przekonajcie się sami. Chyba najlepszy odcinek dotychczasowych, nie? No, zabawa po prostu po całości. Mega przyjemnie, mega fajnie, mega y, dużo emocji. Ja jestem zajarany mega, myślę, że Jormem będę teraz częściej grał. Szczególnie po tym damage mnie, to, mi się to spodobało, ale pod supporta też się będę, będę próbował po prostu budować. Yy, no, więc zapraszam do oglądania po prostu. Gram nim pierwszy raz chyba, <laughs> może drugi. Yy, jedynka to jest to takie, taka mgiełka, nie? Dwójka. Co robi dwójka? To jest takie chowanie się, co nie? Nie, pochłaniający ryk. Trójka to jest chowanie się, a wąż świata, czyli to jest ulcik, dobra. Pochłaniający ryk, co on robi? Obrażenia, obrażenia, premia wzmocnienia. Kurde, a jedynka? Obrażenia, obrażenia, spowolnienie. Okej. I trójka z obrażenia, szybkość ruchu. Okej. Co gość zrobił, że go wieża chaosu dojechała? Dobra, nie mam pytań. Generalnie może jeszcze warto... Kurde, ale się dziwnie gra w ogóle. What? Nie, nie, nie tak to chciałem zagrać. Jestem... Jestem głupi, dobra, nieważne. W każdym razie powinien to sprostować. Jezus, serio? To wygląda źle. Z racji, że mamy tutaj w drużynie Ganeszę i Xintiana, no to ja postanowiłem się zbudować pod damage. Czyli przede wszystkim zacząłem sobie od tej maski ra, Rangdy i będziemy się starali zadawać obrażenia. Jezu, jak, jak się nim dziwnie gra w ogóle, nie? I nie wiem w ogóle, co ja mam robić. O, kurde, jaki on ma doskok. Dobra, kulkę zabieram.
Okej, coś takiego. Dobra, zabierzmy kulkę. Kurde, i to jest... On pod damage ma naprawdę fajne możliwości. Okej. Czyli z tej trójki muszę się chyba wynurzyć spod ziemi, żeby zadać damage. Spoko. Ale tą jedynką się ciężko celuje w ogóle, nie? Bo ja nie widzę gościa w ogóle. Strasznie duże, dużo ekranu zajmuje ten Jorm. Dobra, weźmy sobie kulkę. Wiem, że pewnie niezłe warzywo odwalam, nie? Ale no... Ja się nie znam na, na grze tym, więc musicie mi to wybaczyć. Aha. No, w ogóle w porę skumałem, że, że Jorm nie ma ataków podstawowych w ogóle. Przydatna informacja, nie? Dobra, Chronos. Czyli musimy mocno iść w cooldown reduction, tak? Bo bez tego ani rusz. Yy, czyli Chronosa sobie zbudujemy. Spear of Deso byłby dobry, ale jeżeli się zabija, a ja nie wiem, czy będę zabijał. Więc nie wiem, nie wiem. Na pewno jeszcze Rod of Tahuti i Gem of Isos zbudujemy. O kurde. Triple killa walnął. Dobra, grunt, że już wiem, że ataki podstawowe nie istnieją na tym bogu, nie? Więc to... To już coś. Ale ta jedynka mocno bije w sumie, nie? Okej. Oj, z tej jedynki się szybko wynurzam. A i znowu chciałem atakować podstawowymi, nie? Przyczajenia. Ta jedynka bardzo śmiesznie działa. Dobra. Coś nie możemy tego yy, Hadesa dojechać, nie? No ale dobra. Ja jestem mega nieprzyzwyczajony do tego, że Bóg nie ma ataków podstawowych, nie? I cały czas, mimo że nie mam zdolności gotowych do użycia, to staram się podchodzić przeciwnika i zadawać mu damage z ataków podstawowych, czego nie mogę robić. I, i tak naprawdę po prostu oni mnie biją, a ja ich w ogóle nie biję wówczas. Więc to jest, kurde, Mega muszę to zmienić takie podejście, bo długo nie pogram. Oh, no, no, no. Szkoda. Dobra, naszyjnik Chronosa. Aha. Okej, ta laska Tahuti będzie super wyborem na pewno. A co tu jeszcze zbudować? Co tu jeszcze zbudować? Może coś pod lifesteala, co? Kradzież życia. Kradzież życia, ale pod zdolności. O. O, Klejnot duszy jest super opcją i może go teraz budujemy, bo przydałoby się trochę lifesteala. Kurde. Dobra. Odchodzimy. Myślę, że fajnie to wyszło. Gdzie on jest? A, tam się Habryda teleportowała. A w sumie to przeniosła pod ziemią. Dobra. Kurde, jak tą jedynkę wystawiam najdalej jak się da przed siebie, to praktycznie nie widzę, nie? Nic. Ta trójka w ogóle mi chyba zmniejsza otrzymywane obrażenia, co? Eee, szybciej. A nie. Kurczę, chyba, chyba mi nie zmniejsza obrażeń. No to jest ciekawe w sumie. Dobra, może uleczmy trochę tą pelę, nie? Aj, ta jedynka nie trafiła. Mam ultę jak coś, nie? Dobra, użyjmy sobie tego. Dobra, nie ma co. Napierdzielamy. Cyk. Cyk. Dobra, ładnie. Dobra. Mhm. Okej. Tą jedynkę sobie wystrzelimy. Sobie jeszcze kolejne leczenie włączę. I czekamy.
Dobra, bronimy po prostu. Czekamy na moich tutaj sprzymierzeńców. O, atak. Ładnie. Elegancko. Kurde. Jak się ładnie zgramy, to ich nieźle robimy. I hajsu jest sporo, więc będzie można się obkupić. Jezu, jak to jest dziwne, że nie ma takich podstawowych. What the hell? Ej, co to jest? Ja coś tutaj mam jakby. Eee, atak podstawowy, obrażenia. Ojej, on ma jakieś obrażenia. Coś tam ma. Patrzcie tu, czyli jednak tylko to trzeba przytrzymać po prostu. Kurde, się człowiek uczy całe życie, nie? A, niepotrzebnie to zrobiłem. Dobra, ładnie. Oj, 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 dobra. Jest okej. Okay. Kulki jeszcze długo nie będzie. O, mi by się przydało leczenie, by the way. Dobra, wywalimy. Jedynkę. Czekamy. Czekamy, dobra. Tą jedynkę tam puścimy. Dobra, mam w sumie leczenie. O nie, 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 nie. Ult. Oj, nawet nie zdążyłem go użyć. Dobra. Kupujemy... Yy, kupujemy klejnot duszy. I teraz tak, Gem of Izo może? Wrogowie trafieni zdolnością rozwijającą obrażenia. Super. Mega dobra opcja. Muszę to mieć, nie? Klejnot izolacji. Yy, jeszcze ten. Spear of the Magus będzie super opcją. Jeżeli to przetrwamy do tego czasu. No jest, kurczę, pierwsza taka sytuacja, że gram Bogiem i wiem, co chcę budować, nie? Dobra, może Egidę sobie zbudujemy i sobie to odwrócimy w takim razie. Okej. Widzę, że Xintian trochę tutaj poczyścił. Więc dobrze jest. Jakie w ogóle stoi? sześć, cztery, dziesięć. No nie jest źle, nie? No pamiętajcie, że pierwszy raz gram tym Bogiem. Przez połowę meczu w ogóle nie ogarniałem, że że ta postać ma takie podstawowe, nie? Okej. Uuu, ale oberwał. Kurczę, no. Skubany. Ja mógłbym w niego wejść ultem, ale chyba nie ma sensu.
Dobra. Tak więc widzicie, jest to taka specyficzna seria, w której uczymy się razem, bo na poradnikach z buildami wam pokazuję już jakieś gotowe przedmioty, które warto budować na danym przeciwniku. A tutaj po prostu uczymy się, jak grać. Dobra, jest atak. Wow! Elegancko. Elegancko. Super. Lecimy z nimi. Puszczę leczenie, bo dużo osób jest tutaj poranionych. Ja co prawda nie potrzebuję, ale tutaj też niby gram damage'em, ale troszkę supporta nie zaszkodzi. No i ładnie, mamy dwie wieże przepchnięte. Lecimy z tematem, co? Kurczę, szybko to dokończymy prawdopodobnie. O, słuchajcie, ej, mi się podoba granie Jormem pod damage, nie? To ma naprawdę duży potencjał. No. Tylko oczywiście ktoś musi tankować, nie? W tym czasie. O, shit. Zapomniałem, że pod trójką nie mam redukcji obrażeń. Dobra, kupujemy Gem of Isolation, czyli klejnot izolacji. I teraz budujemy sobie... E, tam gdzie jest Spear of Deso na pewno była ta... Właśnie ta włócznia maga. I ona mnie kurde kusi bardzo. Tym bardziej, że oni nie mają za bardzo tanków. A ona ma płaską penetrację, więc to się super sprawdza. Kiedy zadajesz obrażenia wrogiemu bogowi zdolnością, oznakowujesz go. No to jest po prostu idealna sytuacja dla mnie, więc sobie to kupujemy. Eee, Okej. Tutaj widzę, że nas trochę poczyścili. Kurde, Janus, mam nadzieję, że to wybroni. Gościu, trzymaj się, proszę cię, na dystans i po prostu połkuj. O, la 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 la, będzie ciężko. Będzie ciężko. Oj, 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 oj. Niedobrze. Ej, dobra. Lecimy z tym.
Oj. Uskok zrobił. Kurde, jeszcze mnie zaraz zabije. Skubany ma dużo życia. Ja się może teraz na, na daleko będzie, będzie trzymał chwilowo. Póki mi się trochę życie nie odnowi. Yy, kulka. Bardzo chętnie kulkę skorzystamy. Przyda się trochę. No dawaj, bierzemy, dobra, fajnie. Trochę leczenia. Ej, bardzo chciałem tą gierkę wygrać, nie? Bo... Bo fajna jest ta gierka mega. Fajnie by to było pozytywnie zakończyć. Pozytywnym akcentem. Nie no, Jorm pod damage to jest odkrycie mojego... Znaczy tak, moje, moje odkrycie tego sezonu, nie? Wiem, że to nie jest nic nowego, ludzie te, w ten sposób grali wcześniej. Ale ja tak nie grałem nigdy Jormem, w ogóle nie grałem Jormem, więc nie miałem szansy się przekonać, jak to jest. Popełniłem błąd, że odpaliłem ulta, ale dobra, to się wycofamy. Włączę leczenie wszystkie możliwe. Jeszcze tą jedynkę wyrzucę. Elegancko. Ty, ja zaraz walnę kwadrę. Kwadra! O mygy! Ziomeczki, co tu się dzieje? Moja chyba trzecia lub może czwarta kwadra w życiu. Nigdy penty nie miałem jeszcze. Wow, kurde. Elegancko, ej. To było kozackie. To było fajne, no. Oj, szkoda. Szkoda, szkoda. Chodź, Jonas. Jonas, Janus, chodź tutaj po kulkę, kolego. Trzeba się trochę wzmocnić. Dobra. Przyszedł do nas nasz tank. Kurczę, jaka dobra gierka, nie? No, dawno nie miałem tak, takiej fajnej gierki. Jeszcze taki pozytywnie zaskoczony, żeby być. Tym bardziej.
Dobra, ja się wycofuję, nie? Bo u mnie kiepsko z życiem, więc wycofam się po prostu. Wiem, że troszkę nie, niemiło wobec mojej drużyny, ale chciałem tak bezpiecznie trochę zagrać. Dobra, wycofamy się. Yy, kurczę, szkoda, że nie mamy tego Zintiana, nie? Bo on tutaj do, dobrze tankuje. Alright. Nie, nie. Zdążę rzucić G? G. Dobra, rzuciłem, co? Chyba. Nie, nie rzuciłem tego G. Cholera jasna. Janus, nie uciekaj ode mnie, bo chcę cię wyleczyć. Aj, niepotrzebnie. No ale dobra. Co gość robi w ogóle? No dobra, nieważne. Tak czy siak nie żyje. Dobra, fajnie. Atakujemy. Strasznie dużo pieniędzy mi się uzebra-, uzebrało, nie? Za dużo emocji w tym meczu. Uzbierało mi się dużo pieniędzy. I stać mnie na włócznie maga. Kurde, już chyba trzeci raz coś za, za oknem. Jakiś alarm się włącza, nie? Oj, zginę, co? Zginę, dobra. Ale nic straconego, bo włócznia maga wlatuje do mnie. I ostatni przedmiot, który jeszcze mogę zbudować. Włócznia spustoszenia. Kurczę, kupimy ją, bo ona jest dobra. A ja zabijam w sumie dosyć sporo. Mam czternaście killi, no naprawdę ładnie. I pamiętajmy, że ta włócznia spustoszenia wystarczy, że, że zaliczymy asystę, nie? A już działa. Więc tym bardziej na plus. Więc teraz mój build będzie fajny. Tutaj, kurde, Nemesis fajnie zrobiła, że odciągnęła naszych przeciwników, znaczy nasz, naszych sprzymierzeńców od swojego e, tego, tego centaura, czy jak tam się nazywa, nazywa ten Minotaur. Ona, ona takie dwieście I Q robi.
Wszyscy ją gonią, a powinni byli atakować po prostu Minotaura, nie? Ser, znaczy Tytana. Sorry, Tytana. Ale no, tak czy siak, wiecie o co chodzi, nie? A wszyscy moi sprzymierzeńcy po prostu jak robociki, byle killa zdobyć. <laughs> Niesamowite, ale to, no to są właśnie te mankamenty tego typu gier. Tak, to, to, to doświadczymy wszędzie, co nie? To jest też pewnie w LoLu, też jest w C S-ie, to mogę z autopsji powiedzieć. To jest normalne i tego niestety, no trzeba się z tym pogodzić, tak to wygląda. Sam nieraz zresztą lecę po kile, więc wiadomo jak jest. Dobra. Ale zbudowałem się do pełna, co mnie bardzo cieszy. O kurde, gdzieś tutaj... Dobra, leży. Odpali, odpalamy Egidę. Ajajaj. Nie wiem, czy zabicie go było sensowne. Tego Aokunga. Czy warto było się poświęcać. No ale dobra. Szkoda, że nie zdążyłem jeszcze płaszcza medytacji odpalić, co nie? To by tam zawsze trochę podleczyło drużynę. Ale widzę, że ładnie sobie poradzili, nie? Została Habryda, która już tutaj naprawdę ledwo żyje, ta Habryda. Tylko kurde, ta Pele to zginie chyba, co? Ona bardzo szybko biega, więc dobra, zdąży uciec. Nie wiem, czy my tego tytana teraz wykończymy. Bo to naprawdę kiepsko wygląda życie naszych... A, dobra. Ha, mniejsza z tym, udało się. Słuchajcie, gierka jest w ogóle wow, mega super. Jorm pod damage to jest moje nowe odkrycie. W ogóle Jorm. Nigdy nie grałem Jormem, a ta, ta postać jest w ogóle... Jezu, nie sądziłem, że mogę się kiedyś tak bardzo ekscytować takim bogiem, nie? Eee, tak, to pokazuje właśnie, jak wiele jeszcze przede mną w tej grze. Tak więc Jorm pod damage to jest coś, co na pewno będę chciał powtórzyć. No i kurde, walniliśmy kwadrę w ogóle, mega fajnie. piętnaście zabójstw, dwadzieścia dwie asysty, Dame Sun, kozacko. Obrażenia graczy dwadzieścia trzy tysiące, okej, to nie aż tak dużo, bo tej Pele ma dużo więcej razem z Janusem. Ale, ale fajny, myślę, że fajny meczyk, tak więc jak wam się podobało, to łapka w górę koniecznie, subskrybujcie po więcej takich filmów i widzimy się za tydzień. Na razie, cześć, cześć!